Siemanko, z tej strony Skalna T V, a na czele stoi Kasper Miera.
Oraz Dawid Marcol.
Chcielibyśmy Was zaprosić w mury naszej szkoły oraz mniej więcej oprowadzić Was po korytarzach.
Zatem zapraszamy.
W drogę wyjdź, zamyśl się, tak jak inni. Trudny czas, rozstać się, teraz pora. Nie wiesz, co wybrać, pytasz wciąż innych, co ważne jest. Nie chcesz pomylić się, zastanów się, uwzględnij to. Chyba już wiesz, nie wydaje się to. Zaloguj się, potrafisz już to. Masz możliwości, by z nami tu być. Więc chodź, ciesz się jak my. Nie myśl tak długo, już teraz iż by Twe piękne chwile młodzieńczych lat odeszły w kąt, a ty znowu był sam. To już czas myśleć wciąż, co a jeśli. Myśli mdłe, patrzysz znów, nic nie robisz. Przestań już wreszcie, czas już na Skalną, zdecyduj się. Ona przywoła dom. Nareszcie już z nami jesteś. Zobacz więc, jak uczymy, bawimy się. To proste jest, trudne wydaje się. Niewiele trzeba, byś z nami tu był. Więc chodź, ciesz się jak my. Nie myśl tak długo, już teraz niż my. Twe piękne chwile młodzieńczych lat odeszły w kąt, a ty znowu był sam.
Wokół ciebie szkolne ławki, dobry klimat, przyjaciele, a na ścianach wielcy ludzie, Rydułtowy, Skalna jeden. O swą przyszłość się już nie martw, mówię tobie bardzo szczerze, u nas w szkole zyskasz wiedzę razem z wielkim doświadczeniem. Setki miłych wspomnień i sporo w tym zabawy, niczego nie pożałujesz, dołącz do nas bez obawy, zapraszamy wszystkich, tutaj możesz być sobą, będziesz razem z nami, wszystkimi skalniakami.
Więc chodź, ciesz się jak my. Nie myśl tak długo, już teraz niż my. Twe piękne chwile Młodzieńczych lat odeszły w kąt, a ty znowu był sam.
Powiedz krótko, co myślisz o naszej szkole?
Najlepsza szkoła, do której chodziłam.
Moje życie obróciło się o sto osiemdziesiąt stopni.
Rozwijamy swoje pasje.
Rodzinna atmosfera.
Lubię chodzić do szkoły.
Zmieniłem swój pogląd na naukę.
Niesamowici nauczyciele.
Ta szkoła poszerza horyzonty.
Poznałem nowych przyjaciół.
Jesteśmy praktyczni na każdym kroku.
Nasza szkoła od lat umożliwia uczniom różne pola do rozwoju. Zrealizowaliśmy kilka projektów Sokrates, Comenius i Erasmus. Aktualnie realizujemy projekt współpracy szkół Erasmus plus Maths All Around. Drugi projekt, w którym bierzemy udział, to ponadnarodowa mobilność uczniów. W ramach tego właśnie projektu już niedługo, mamy nadzieję, nasi uczniowie wyjadą do zaprzyjaźnionej szkoły w Bułgarii, gdzie razem ze swoimi rówieśnikami będą realizować temat apka zamiast podręcznika. Jeżeli zatem jesteś zainteresowany rozwojem na tym polu, nawiązywaniem międzynarodowych przyjaźni, rozwojem językowym i osobistym, to zapraszamy Cię na Skalną.
Na języku polskim uczymy młodzież kultury bycia, kultury zachowania się. W tym celu bardzo często wyjeżdżamy do teatru. Uczymy młodzież również takiej umiejętności porozumiewania się poprawnego w języku ojczystym.
Zespół teatralno-muzyczny jest obecny w życiu naszej szkoły od wielu lat. Działamy tutaj bardzo prężnie, wystawiając różne przedstawienia, szczególnie z okazji różnych uroczystości szkolnych.
Zabierzcie mnie!
Nowonarodzona się odezwała!
W ramach zajęć pozalekcyjnych organizujemy również wyjazdy na narty. W tym roku na zimowisku byliśmy w Wiśle. W naszej szkole prowadzimy szereg kółek. Są to kółka z badmintona, siatkówki dla chłopców, dziewczyn, siłowych form aktywności ruchowej.
Na rajdzie integracyjnym klas pierwszych jesteśmy tu co roku, to jest już ósmy rajd. Tu jest fajnie, tu jest przyroda, natura, tu się bawimy, tu odpoczywamy.
Najbardziej podobają nam się zajęcia praktyczne, na których robimy zajęcia z pierwszej pomocy. Na przykład robimy resuscytację krążeniowo-oddechową, przypinamy poszkodowanego do deski, robimy pozycję boczną ustaloną, ale także robimy zajęcia takie bardziej pożarnicze, praktyczne, czyli na przykład rozwijamy odcinki wężowe, robimy bojówkę. Ogólnie na zajęciach uczymy się w ramach kursu podstawowego O S P oraz w ramach kursu kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Na zajęciach edukacji policyjnej prowadzone są zajęcia z wyszkolenia strzeleckiego oraz technik samoobrony. Kandydaci poznają również teorię prawa, poznają kryteria przyjęć do służby w policji.
Jest im to w późniejszym życiu dużym ułatwieniem, aby dostać się do policji.
Zajęcia praktyczne z edukacji policyjnej polegają na stosowaniu technik samoobrony. Uczymy się tutaj sportów walki. Dzięki sprzętowi, jaki mamy, czyli rękawice, ochraniacze na nogi, kaski, możemy w sposób bezpieczny, w sposób profesjonalny podchodzić do tego na zajęciach. Oprócz tego przyszli kandydaci do służby w policji uczą się również wykorzystania środków przymusu bezpośredniego, takich jak pałka typu tonfa, takich jak kajdanki. Przygotowują się do musztry policyjnej. Bardzo dużą uwagę przywiązuję do dyscypliny podczas zajęć i do profesjonalnego podchodzenia do swoich obowiązków.
Drodzy ósmoklasiści, nastąpił czas wyboru i kontynuowania waszej nauki w szkole ponadpodstawowej. Zapraszam was w nasze świetne progi do Liceum na Skalnej w Rydułtowach. Znajdziecie tu wspaniałą atmosferę wybitnych pedagogów i będziecie mogli poszerzać swoje zainteresowania. Do waszej dyspozycji są zajęcia dodatkowe z edukacji policyjnej, ratownictwa medycznego i pożarnictwa i dodajemy zajęcia artystyczne z muzyki. Jesteście gotowi? Ruszamy w świat przygody razem ze społecznością Skalnej. Zapraszam serdecznie. Skalna, Skalna, Skalna i tylko Skalna. Jest blisko, bezpiecznie, nie trzeba się tłuc wśród tych tłumów, gdzie panują różne koronawirusy. Tylko do nas.
Zapraszamy! Zapraszamy!